I moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, witam was bardzo gorąco. Straszna bajka, kolejna postać po postaci gniewu pojawiła się w naszym lobby w zadaniach i kartach medali. Mamy tym razem do zdobycia, zobaczcie, za każde zadanie po aż 30 tysięcy punktów doświadczenia. Czyż to nie jest piękne? Jeżeli to jest piękne, to koniecznie dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, a jeżeli zamierzacie kupić coś w sklepie Fortnite, to oczywiście wpiszcie mój kod Kompulsator, a ja już niebawem zaproszę Was na bardzo atrakcyjne konkursy z bardzo ciekawymi nagrodami. Przy okazji zapraszam Was bardzo serdecznie do grupy na Facebooku Graczy Fortnite Polska. Link znajduje się oczywiście w opisie, jak i również inne ciekawe linki. A teraz bez zbędnego przedłużania lecimy z tematem strasznej bajki. Porozmawiaj ze straszną bajką i ukończ wątek aktywności wilków. Ukończymy wątek aktywności wilków? Oczywiście, że tak. I przejdziemy na mapę, gdzie też ta nasza przesympatyczna postać się znajduje obok piszczącej puszczy. Lecimy tam natychmiast, aby rozpocząć wykonywanie tychże pięciu pięknych, przesympatycznych zadań. No i od razu sobie tutaj skaczemy, moi mili. No niestety będzie jadka, bo tutaj, kurde, stąd rozpoczyna tak naprawdę swoją podróż bus bojowy, tak więc wielu typów tutaj ląduje. Ale może się uda szybko zagadać tylko i wyłącznie, a później przejdziemy do rozpoczynania rozwiązywania zasadniczo zadań. No i w tym oto miejscu pod drzewkiem, blisko ogniska jest nasza nowa postać. Rzekomo ta nowa postać się tutaj znajduje. No i jest faktycznie, widać ją, ale także widzę, że wielu typów tu ląduje, więc nie wiem, czy mi się uda zwyczajnie zagadać. Będzie wojna na zbieraki, będzie wojna na zbieraki. O, proszę bardzo, nie masz szans. Proszę bardzo, ja tu muszę zagadać szybciutko. Okej. Okej, no i gotowe. Przyjęto zadanie. Siema. Bijmy się, stary. Ostatnio mnie biliście, to teraz ja będę was bił. Dawaj broń. Gdzie jesteś? Już po tobie, dzięki, trzymaj się, cześć, pozdrawiam. Zaraz na pewno mnie ktoś zabije, bo żartów nie ma i nie będzie, szanowni państwo. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, jak i oczywiście dodania łapki w górę, jeżeli materiały, które przygotowuję, wam się podobają, a jeżeli nie, to łapkę szczelcie w dół po prostu, szanowni państwo. No i dobra, mamy te pierwsze zadanie, trudno, najwyżej mnie zabiją, nam chodzi teraz o zrobienie zadania. Gdzie ta postać jest? Straszna bajka. O ty draniu. Ty wstrętny draniu. Tego się nie spodziewałem po tobie. Myślałem, że jesteśmy przyjaciółmi. A ty mnie zdradziłeś. Porzuciłeś mnie. Ty mnie zjadłeś. Ty gnoju.
Tak więc mamy pierwsze zadanie, ukryj się w stogu siana w kukurydzianym kwartale. No po prostu straszna ta bajka. Ukryj się w stogu siana. To trudne zadanie, ale spróbujemy je wykonać. Lecimy na kukurydziany kwartał, aby wskoczyć do sianka i tam przycupnąć po tym jak zjadł nas dinozaur. I tutaj oto w tym miejscu mamy snopek siana, taki, w którym możemy się schować. Pyk. I gotowe, zadanie zaliczone. Teraz uciekamy, bo tu będzie zadymka.